Mam małe doświadczenie, jeśli chodzi o nieruchomości, jeszcze z pobytu, kiedy żyłem we Francji, ale no, to jest dla mnie rewolucja, jeśli chodzi o budownictwo. Jest to naprawdę coś, jest to projekt bardzo ambitny i dostaję różne telefony, jeśli chodzi o inwestycje. Oczywiście staram się podejmować decyzje, które dla mnie są najsłuszniejsze, ale widziałem przede wszystkim pasję w ludziach, którzy do mnie przyszli. Widziałem pasję, chęć walki. No i przede wszystkim to jest ogromna praca, ogromna praca i chciałem być przede wszystkim częścią tego projektu. W każdej inwestycji jest ryzyko, no ale staram się podejmować według mnie i moich bliskich, którzy mi pomagają w podejmowaniu tego typu decyzji, żeby no, starać się robić to jak najlepiej. I pomysł, który tutaj się pojawił, naprawdę może być rewolucją, jeśli chodzi o budownictwo. Wydaje mi się, że zawodnicy już trochę inaczej do tego podchodzą. Zdają sobie sprawę, że za 10-15 lat już nie będziesz grał w piłkę i musisz odpowiednio zainwestować pieniądze, żeby móc już w momencie, kiedy zakończysz grę w piłkę nożną, mieć spokojną głowę. I to jest podstawa. I wydaje mi się, że już zupełnie inaczej do tego piłkarze podchodzą. I staram się to robić, żeby w przyszłości, ja mam to szczęście, że uprawiam sport, który kocham i dają mi za to pieniądze. I chciałem robić to całe życie. Żeby to móc robić, trzeba mieć spokojną głowę, żeby w pewnym momencie nie wybierać rzeczy, które mi nie odpowiadają, a robić to, co mi sprawia ogromną przyjemność, bo życzę wszystkim, żeby robili to, co kochali, bo wtedy to już nie jest praca.